Witam serdecznie wszystkich czołgistów w odcinku Pokaż co potrafisz. W tym odcinku zobaczycie bardzo lubiany przeze mnie medzik 9 poziomu M46 Patton, amerykański oczywiście. Gracz, który wysłał mi powtórkę na tym medziku, występował już ostatnio na IS-4, a nick jego to JohnyxdPL. Cześć Johnny.
A witam wszystkich ponownie.
Przełęcz, no i cóż, Ru zjeżdża. I twój kumpel z klanu, więc ty postanowiłeś też zjechać, żeby mu pomóc, oczywiście, nie?
Dokładnie stwierdziłem, a co tam jedzie. Trzeba uratować kolegę, może się przydać.
No i zramowany, no ale teraz okazało się, że Batchat, drugi strzał, trzeci,
Tu już widziałem śmierć w oczach, ale właśnie udało mi się odbić.
czwarty, no
I to mnie uratowało właśnie.
i piąty. Czyli <laughs> zostało ci 385 HP. Batchat wystrzelił 5 pocisków, chyba dwa nieprzebite strzały.
Jeden na gąski poszedł na pewno i to mnie uratowało właśnie.
No i teraz macie w okolicach 40 sekund, żeby go załatwić.
Dlatego stwierdziliśmy z kolegą od razu, że trzeba jechać go dobić, póki przeładowuje, bo wiadomo, przeładuje się, znowu będzie szkodził. A tak to
No i oddałeś mu teraz za jego zachowanie. Drugi zniszczony pojazd, ale zostało ci 365 HP. Czyli ten początek trochę taki szczęśliwy, ale też pechowy, nie?
no nieudany.
No szczęśliwy dlatego, że przeżyłeś, bo mógł przebić o jeden pocisk więcej Batchat, już by było po tobie.
Dokładnie.
No ale zapewne ta mała ilość HP spowodowała, że teraz już trzeba grać bardzo uważnie.
No dokładnie, stwierdziłem, trzeba trochę ostrożniej zagrać teraz. Ale też ta bitwa pokazuje, że czołgi warto dobijać, bo czołg nawet, który jest na strzała, może dużo zaszkodzić.
Szczególnie Batchat, który ma dobry kamuflaż i 5 pocisków w magazynku.
Dokładnie.
Jak widzicie, czołg ten strzela solidnie i to co 8 chyba i pół sekundy, o ile pamiętam.
To było, jeśli mogę, to się poprawię, 7, 7,5 jakoś tak, 7,50 coś bodajże.
Aha! 7,50, dobra, to przepraszam.
Tak, bo tu zbijam akurat tą załogę Super Persa, więc
218 peny, 390 uszkodzeń. Jak coś można się posiłkować nie, to są podkalibrówki.
Dokładnie, więc to jest kolejna zaleta tego czołgu.
265. Tak. Czemu aż 9 haeków wozisz?
A, bo stwierdziłem, dużo amunicji jest zwykłej, no to zawsze na zapas mogą być. A w tej bitwie się przydały i to bardzo.
Tak, haeki walą średnio po 480. A jak wiadomo, teraz grille królują. To na takiego grilla taki haek bardzo się przydaje. Co 7,5 sekundy po prawie 500, czy też w artylerię. Więc dużo pocisków. No nie jest to Batchat, który ma tylko 36 pocisków. Tutaj mamy aż 54 pestek, a strzelamy po tyle samo, po 390. A Batchat tylko ma 36. To taka zmora tych fanów Batchata, że za mało pocisków. No i tu też widzimy kolejną zaletę tego czołgu, czyli depresja. Minus 10 stopni.
To jest właśnie ta główna zaleta tych Amerykańców. Jedyne, co ich ratuje. Bo akurat, szczerze chodzi, jeśli o tego Pattona, na początku się zawiodłem tym czołgiem, bo jakby patrząc na ósmy tier Pershinga, to na swoich tierach wieżą sporo potrafi dingować, odbijać.
No.
Fajna gra jest nim naprawdę. A tutaj dziewiątką sądziłem, że jest trochę twardsza wieża, jednakże szybko się przekonałem, że jak w masło wszystko wchodzi. Podobnie jak M103 do T32. Ósemka twarda, dziewiątka wieży już sporo przyjmuje.
No i jeden z wrogich pojazdów przejechał na kapa, ale w zasadzie, szczerze mówiąc, nie musiałeś się wracać, widząc, że AMX-30, M41 i jeszcze twój kumpel z klanu jedzie, to w zasadzie niekoniecznie musiałeś tam jechać.
To znaczy ja stwierdziłem tak, że zauważyłem, że tam koledzy z teamu wracają, więc do kapa nie muszę jechać, ale wolałem się kawałek wycofać, ponieważ zostałbym tam sam z T57 Heavy, a tamte czołgi w końcu by się ruszyły stamtąd. Więc z moim HP sam jakbym tam został, szybko bym skończył. A tak zawsze kawałek mogłem się wycofać.
No na hita jesteś. No. No jak też widać, daje radę ten czołg na 10. tierach. Działo bardzo fajne, no ta penetracja niby są lepsze czołgi, czy to czołg na przykład japoński 9 poziomu, czy też francuski, czy też niemiecki. Tutaj mamy tą penetrację nie za wspaniałą, ale na przykład T54 ma jeszcze gorzej, <laughs> więc
210 bodajże, jak widziałem.
no.
No i teraz to już ci teraz to masz znowu szczęście.
No, to znaczy, widziałem kolega batem się wystrzelał, więc było trzeba kolejnego bata dobić, żeby się nie przeładował.
No. No ale teraz to zostało ci już malutko tego HP, bo tylko 62.
A jakby nie patrzeć, to będzie jeszcze mniej tego życia, a człowiek przeżyje. <laughs>
<laughs>
Nie, ale wiadomo, to właśnie pokazuje w tej bitwie, że czołg jest na draśnięcie, na lekkie ramowanie. Jak ktoś go nie dobije, to wygrać bitwę jeszcze może.
I dlatego na przykład na turniejach, na twierdzach czy na CW właśnie konieczne jest dobijanie czołgu. Dobijać czołgi, te, które mają mało HP. <clears throat>
Dokładnie to jest to. Jak nie dobijają, to później tracą, jak to widać.
No, tak właśnie.
Też akurat kolega tym AMX-em 30 mi się zdaje, że tam niepotrzebnie pojechał aż tam. No właśnie skończył swój żywot.
No i zostałeś sam z kolegą z Plutonu na dwa grille. No i teraz haeki.
No to mnie trochę... Dokładnie.
To losowanie nie było za wspaniałe.
No nie, bo w porównaniu do zwykłych, to ze zwykłego mógł tyle dostać, ale...
Tutaj nietrafione.
Ale na szczęście Grille <laughs> ulitował się, też nie trafił.
No, tu już lepiej. 407. I z tyłu w zasadzie powinieneś już nie żyć.
I to jest piękne, co on teraz zrobi, jak odbił od tej wieży.
No. To było ładne. No i teraz nawet ci tak pomógł, bo zostajesz już sam na te cztery pojazdy.
Tak.
I teraz nawet masz taką blokadę. Chociaż ta wieża, tak mówiłeś, 466. No i tutaj błąd grilla.
Patrz teraz.
Chciał cię zramować,
Dokładnie.
ale się mu nie udało.
3 życia zostało.
3 HP, 3 HP. 3 HP i 3 czołgi.
W ostatniej sekundzie udało się go jeszcze strzelić, żeby nie zramował mnie do końca.
No. No
Ale tu widać właśnie, że hajki się przydają nie tylko do dekapowania. Bo z reguły z tego co słyszałem, ludzie wożą właśnie po 3-4 haeki na dekapa.
i cóż.
Ale w tych czasach jak WG dodaje coraz więcej papierowych czołgów, to takie haeki do nabijania DMG się nadają pięknie.
No. No i cóż, drugi grillek, Mister Gibiec.
Kapuje. Ty masz 3 HP.
On ma trochę więcej.
On ma trochę więcej.
Ale szczerze powiem, dobrze też dla mnie w tej bitwie dobre to było, że nie używam XVM-a, nie widziałem, jaki kolega jest dobry, bo może bym zobaczył, że pomidor, to bym się połasił, jakoś inaczej jechał, a że nie używam XVM-a, każdego traktuję jako dobrego gracza, więc ostrożnie jechałem teraz.
No i tutaj ten haek,
Źle poszedł, źle strzeliłem po prostu.
ale za to zgąskowałeś go, więc luzik. No i cóż, został ostatni gracz, tylko ten ostatni gracz ma ponad 700 HP, czyli musiałbyś dwa razy w niego trafić. A jak wiadomo, prototyp ma też szybkostrzelne działo i strzela po 400, więc no jest nadal ciężka sprawa.
Jest dużym zagrożeniem w sumie. Tutaj stwierdziłem, po prostu podjadę, zobaczyć na spota, czy go tu widać, czy jest szansa go od razu okrążyć. Tu stwierdziłem, że może być ciężko.
759 HP. No ale słuchajcie, prototyp to jest jeden z wolniejszych czołgów, jest muł. I ty dobrze obliczyłeś teraz to, że ty będziesz szybszy, bo prędkość maksymalna to jest 48 km na godzinę, jesteś ponad dwukrotnie, no, 2,5 raza szybszy jesteś od niego i on jeszcze ma podgórkę, więc postanowiłeś ruszyć na kapa.
A on ma 18.
I teraz tak,
Tak, stwierdziłem, że fajnie byłoby mieć dziewiątego fraga, ale po co przegrać bitwę, skoro jest udana, a lepiej skapować już wygrać, niż się narażać. Tu też mogłem spróbować go obkrążyć, a nuż mogło się okazać, że też zawrócił. Jakbym wyjechał pod niego, kiepsko by się skończyło.
znaczy, wiesz, gdybyś miał 9 teraz zniszczonych pojazdów, przypuszczalnie kombinowałbyś coś na tego pula, nie?
No to zapewne, ale...
Aha, jeszcze kolejny plus tego czołgu to jest zasięg widzenia. On ma bazowy 410.
No, akurat duży ma.
Jeżeli jeszcze mu dodamy tam dobrą załogę, wentylację i tak dalej, to ma prawie 450 bez żadnych optyk. To jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna sprawa.
Dokładnie.
No i wentylację, ładowanie, stabilizator pionowy. To jest taka podstawowa wersja na ten czołg.
A tu akurat mam lornetę, bo lornetę mam dwie, które przemieszczam między czołgami. A że nie było funduszów na tutaj skupiacz, czy tam ten stabilizator, to akurat to sobie włączyłem. A tak jak mówisz właśnie, stabilizator do tego jest full wypas czołg.
No.
Tutaj jeszcze mimo wszystko wolałem kawałek z tyłu stanąć, żeby ewentualnie go szybko wyświecić, gdyby przypadkiem jakoś dojechał.
No. Dobra, w zasadzie teraz już kapujesz, to przyspieszę to już spokojnie razy 4, bo ja wiem i ty wiesz, że już gościu nie dojedzie.
No nie dojedzie.
Gdybyś jeszcze mógł coś tam kombinować, ale już było tak mało czasu, że to nie było co ryzykować, nie? No i
Dokładnie jak mówisz.
skapowane, 3 HP zostało. No i zerknijmy na wyniczek, a wyniczek jest taki, że medal Ridleya Ottersa, mamy obrońcę, mamy high caliber, jakieś tam jeszcze inne medale, kamikadze też.
Szczerze, przez grilla, a szczerze powiem, że żałuję, że kolega tam na typku chwilę wcześniej nie zginął, bo wtedy jeszcze Kołbanow by bodajże wpadł za wygraną bitwę samemu na pięciu.
No. Prawie 50 tysięcy zarobione i 1719 bazowego expa. Prawie 7000 obrażeń. Oczywiście obrażenia nie są jakieś niesamowite, ale bitwa była naprawdę ciekawa, no i pokazująca, że nie ma się co poddawać, zawsze można to wyciągnąć. Wszystko się może zdarzyć. Dobra.
Dokładnie, tak jak mówisz. I polecam bardzo czołg, bo naprawdę świetny jest, jak widać.
Tak jest, tak jest. Ósemka jest świetna, dziewiąteczka jest świetna. No dziesiątką gram mało, już zdecydowanie te radzieckie medy mi się bardziej podobają.
A powiem, wczoraj kupiłem dziesiątkę, dzisiaj zagrałem, asik pancerny wpadł i nie ukrywam, też jestem zadowolony, bo działo z większą peną, 268, szybszy czas przeładowania i naprawdę świetny czołg.
No, taki wolniejszy trochę medzik, ale bardzo przyjemny. Dobra, to wszystko. Cóż, może znowu byś chciał pozdrowić żonę.
Żona jeszcze nie, ale dobra. No to dziewczynę jeszcze raz pozdrowię, niech się cieszy. I kolegów z klanu pozdrawiam i brata, który się ostatnio upomniał, że go nie pozdrawiałem.
Jakbyście chcieli zobaczyć poprzednią bitwę Johnego, w opisie jest link. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.